Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Bloomberg widzi kolejne sto punktów cięcia. O tym sobie będziemy dzisiaj mówić. Będziemy sobie komentować wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich godzinach. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy o poranku i oczywiście zapraszam na kolejny ciekawy dzień. Dzień, który będzie podsumowaniem tego, jak rynek odbiera wczorajsze informacje, które uzyskaliśmy od Fedu. Przypominam, wczoraj było cięcie o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No i oczywiście wiele innych wydarzeń miało miejsce w dyskontowaniu tego typu posunięcia, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od siebie, później będzie sesja Q and A, w tle jest ankieta. Ankieta dotyczy indeksu W I G dwadzieścia. Czego się dzisiaj spodziewacie? Sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian? Zachęcam do wzięcia udziału w naszej akcji charytatywnej Ace Market U dzieciom. Nasza akcja charytatywna, jak wiecie, jest dostępna, już tutaj zaraz pokazuję, wystartowała, trwa jeszcze tydzień, tu jest Q R kod, jeżeli ktoś chciałby z niej skorzystać. No i stan naszej, stan na dzisiaj naszej zrzutki wygląda następująco, że bardzo dziękuję za kolejne wpłaty, czterdziestu dwóch wspierających naszą akcję charytatywną i chciałbym bardzo serdecznie podziękować osobom, które w ostatnim czasie wpłaciły. Osobie anonimowej, która wpłaciła sto złotych, Łukaszowi, który wpłacił sto złotych i kolejnej osobie, która wpłaciła ukrytą kwotę, też osobie anonimowej. Bardzo serdecznie dziękuję za każde wsparcie, każdy grosz się liczy. Przypominam, wczoraj zrobiliśmy ankietę dotyczącą tego, jak chcecie dysponować tymi środkami, no i wybraliście opcję zagospodarowania środków finansowych w taki sam sposób jak podczas pierwszej, drugiej i czwartej edycji, więc bardzo serdecznie dziękuję. Już wkrótce zrobimy ankietę dotyczącą tego, gdzie chcecie dalej, żeby te środki, żeby te prezenty pozawozić. No i będę zapraszał do tego, żeby oddawać kolejne głosy, więc bardzo serdecznie dziękuję za każdy, za każde wsparcie, za każdy grosz. Już mamy prawie pięćdziesiąt procent celu zebranego. A więc, szanowni inwestorzy, dzisiaj będziemy sobie komentować wydarzenia, które miały miejsce w ostatnim czasie. Tradycyjnie rzucamy okiem i zaczynamy od głównej pary świata. Inwestorzy będą czekać oczywiście na to, co się wydarzy. Natomiast kończąc nasz wstęp, jeszcze chciałbym Was dzisiaj zaprosić, zaprosić na drugi specjalny live z Jarkiem Jamką o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. Będzie, nazwaliśmy to A I Bubble Update, czyli podsumowanie tego, co się dzieje teraz na rynku akcyjnym, zwłaszcza na spółkach technologicznych. Zapraszam, żeby się dzisiaj spotkać. Będzie to niezwykle interesujące spotkanie, będzie uzupełnieniem wczorajszego. Wczoraj live z Jarkiem Jamką. Zapraszam do tego, żeby sobie odsłuchać. W prawym górnym rogu jest odnośnik do tego naszego wczorajszego spotkania. Było poświęcone przede wszystkim sferze makro, danym makroekonomicznym, różnym poszczególnym aktywom, a dzisiaj będziemy się koncentrować przede wszystkim na spółkach, więc zachęcam, zapraszam. Dzisiaj dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć. Dobra, to teraz czas na obserwację tego, co się wydarzyło, no i oczywiście jak rynek widzi, jak i co widzi jako przyszłość. Więc przypominam, wczoraj Fed ogłosił, że będzie stu-, cięcie stóp procentowych, jednak nie w pełnej wysokości. Nie wszyscy się, nie wszyscy się zgodzili co do cięcia stóp procentowych, jednak przewaga była i cięcie o dwadzieścia pięć punktów bazowych miało miejsce. Pojawiły się też projekcje danych makroekonomicznych, które moim zdaniem są niezwykle optymistyczne, pozytywne dla popytu na ryzyko. Zwróćcie uwagę, jakie są e, zmiany najważniejszych parametrów względem tych poziomów na ten rok oraz oczywiście z wrześniowej projekcji. I co widzimy tutaj? Realny P K B, czyli po uwzględnieniu inflacji, ma w przyszłym roku wzrosnąć i to wyraźnie względem wrześniowej projekcji też bardzo mocno poszło to do góry. Stopa bezrobocia mniej więcej na poziomach y, takich samych jak we wrześniu, ale ma być na trajektorii spadkowej. Natomiast bardzo pozytywne wiadomości z inflacji P C E. Zwróćcie uwagę, spadek o pół punkta procentowego w przyszłym roku. No i względem projekcji wrześniowej też spadek o dwie dziesiąte, więc naprawdę układ danych makroekonomicznych bardzo mocno sprzyja cięciom stóp procentowych. No i inwestorzy zastanawiają się, co dalej. Generalnie rynek zakłada, że będzie dwa razy po dwadzieścia pięć punktów bazowych cięć stóp procentowych. Natomiast wczoraj przechodzę już do tematu. Bloomberg słowami swojej głównej ekonomistki mówi o tym, że rynek dostanie w przyszłym roku aż sto punktów bazowych cięcia stóp procentowych, więc zakłada wgryzanie się stóp procentowych w, w strefę neutralną, czyli w poziom między dwa przecinek siedemdziesiąt pięć a trzy, więc Bloomberg ostro zakłada, że po wczorajszym FEDzie wzrosło prawdopodobieństwo bardzo, ale to bardzo dalszych, rośnie prawdopodobieństwo dalszych obniżek stóp procentowych w zakresie, których wcześniej rynek nie dyskontował, więc sto punktów bazowych według Bloomberga to jest coś, na co możemy liczyć i powinniśmy liczyć w przyszłym roku. No i zobaczymy, zobaczymy co dalej. Natomiast oczywiście przegląd wykresów zaczynamy od euro-dolara.
No i zaczynamy euro-dolara i jesteśmy cały czas bardzo blisko poziomu jeden siedemnaście, co oznacza, że nocna faza notowań przynosi nam potwierdzenie, że rynek osłabia amerykańskiego dolara w, w, no, w reakcji na spływające informacje z polityki monetarnej. Taki ruch oznacza powstanie tutaj formacji szczytowej i, i zwiększa, i to bardzo wyraźnie, prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami ruchu wzrostowego na kierunku jeden dziewiętnaście, jeden dwadzieścia w perspektywie następnych tygodni. Warto o tym pamiętać, że tutaj na wykresie mamy taki kanał wzrostowy, którego górne ograniczenie jest dokładnie w rejonie jeden dwadzieścia i w rejonie jeden dziewiętnaście sześćdziesiąt mamy, przypominam, średnią dwusetkę na wykresie miesięcznym, więc no idealnie, idealnie pasuje ku temu, żeby taki ruch przeciwko amerykańskiemu dolarowi przeżyć i żeby ten poziom jeden dziewiętnaście sześćdziesiąt, jeden dwadzieścia przetestować, no ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. Dolar indeks oczywiście też reaguje spadkowo, reaguje w sposób zachęcający do presji przeciwko amerykańskiej waluty. No i oczywiście my patrzymy także na amerykańskie obligacje, które wczoraj, które wczoraj zanotowały i dzisiaj też notują spadki rentowności. To jest bardzo dobra wiadomość. Oddala się wizja kontynuacji wzrostów, ponieważ moim zdaniem jedną z najciekawszych informacji, które się wczoraj pojawiły, to jest to, że rozpoczyna się skup obligacji tych papierów krótkoterminowych, T-billów, czyli bardzo bliska część krzywej dochodowości. Będzie tam Q E czterdzieści pięć miliardów amerykańskich dolarów, więc miesięcznie, więc tego typu zachowanie oczywiście faworyzuje to, żeby obserwować w najbliższym czasie gwałtowny dodatkowy napływ środków finansowych na aktywa, więc moim zdaniem te informacje są niezwykle bycze, bardzo, ale to bardzo pozytywne. No i spadek rentowności amerykańskich obligacji moim zdaniem jest sygnałem, że rynek tak to właśnie teraz odbiera, no ale zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną moim zdaniem wnioski płyną z wykresów amerykańskiego dolara i rentowności bardzo optymistyczne dla popytu na ryzyko. Kolejne rynki, na które my reagujemy, na które patrzymy o poranku, to jest oczywiście zachowanie rynków w Azji, rynków japońskich, czyli czy mamy do czynienia i co się dzieje na parach związanych z jenem. I to tak naprawdę cały czas carry trade występuje, nic tutaj nowego się nie dzieje. Na amerykańs-, na japońskich, na japońskich dwójkach Mamy, zwróćcie uwagę, spadki rentowności, to jest bardzo dobra wiadomość na japońskich dziesiątkach. Też rentowności spadają na dwudziestkach, spadają na trzydziestkach, spadają, więc cała krzywa dochodowości się osuwa. To jest moim zdaniem też bardzo, ale to bardzo pozytywna wiadomość dla popytu na ryzyko, zwłaszcza na giełdach, dla giełd w Chinach. No a co my dzisiaj mamy? Giełdę dzisiaj w Japonii na spadkach i to jest reakcja. Reakcja na to, co się dzieje na kontraktach terminowych w Stanach Zjednoczonych, które reagują na wyniki Oracle. I jeszcze raz przypominam, dzisiaj, dzisiaj będzie sesja w Stanach Zjednoczonych, która tak naprawdę powie, powie nam, jak rynki zareagowały ostatecznie, kiedy już emocje opadły na tego typu a, wydarzenia. No i my, przypominam, będziemy sobie dzisiaj to wszystko komentować, komentować w formie A I Bubble Update z Jarkiem Jamką, więc będziecie mogli się dowiedzieć, będziecie mogli posłuchać, będziecie mogli komentować i oczywiście będziemy mogli przeanalizować sytuację, więc zapraszam dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć, więc wydarzenia ze spółek technologicznych wczoraj w Stanach Zjednoczonych doprowadziły do negatywnych nastrojów na kontraktach terminowych w Stanach Zjednoczonych, no i rynek azjatycki też właśnie w taki sposób reaguje i giełda w Chinach i giełda w Stanach Zjednoczonych na kontraktach terminowych mamy zejście na niższe poziomy. No i oczywiście to neutralizuje pozytywny wydźwięk wczorajszej sesji w Stanach Zjednoczonych. Natomiast myślę, że w Stanach Zjednoczonych rynki finansowe będą dzisiaj odpowiadały sobie na pytanie, czy rzeczywiście tak jest, że te wczorajsze informacje były negatywne, czy też pozytywne. Natomiast moim zdaniem, patrząc na zachowanie amerykańskiego dolara, patrząc na zachowanie amerykańskich rentowności innych aktywów, które wyceniają przyszłość stóp procentowych, moim zdaniem, jeżeli będzie jakakolwiek dzisiaj korekta, będzie to tylko i wyłącznie o takie jedno z ostatnich tchnień niedźwiedzi w tym roku, bo rachunek prawdopodobieństwa mocno będzie faworyzować, żeby materializował się właśnie taki scenariusz, taki scenariusz dla indeksu Standard and Poor's, czyli jeszcze dwie, trzy sesje potencjalnego możli-, potencjalnej możliwości wystąpienia korekty, a później rajd Świętego Mikołaja już na, no, już na pełnej petardzie, łącznie z efektami stycznia, z dyskontowaniem dalszych obniżek stóp procentowych, bo naprawdę jeżeli się zacznie spełniać to, co pisze Bloomberg, że nie dwadzieścia pięć, ani nie, ani nie pięćdziesiąt punktów bazowych, tylko że w przyszłym roku będzie sto punktów bazowych cięć stóp procentowych, więc to będzie gigantyczny pretekst ku temu, żeby mocno, ale to bardzo mocno pchać aktywa związane z ryzykiem na coraz wyższe poziomy. No ale na chwilę obecną Oracle tłumi nastroje, stąd też kontrakty terminowe są na minusach. W Azji kontrakty terminowe i indeksy giełdowe poszły też w dół i klimat inwestycyjny jest raczej negatywny dla ryzyka o poranku i widać to tak w Chinach, jak i w Japonii, chociaż jeszcze raz przypominam, Zachowanie japońskiej obligacji sygnalizuje, że powinno wystąpić coś przeciwnego. No i zachowanie amerykańskiego dolara też faworyzuje scenariusze optymistyczne, a nie pesymistyczne dla aktywów związanych z ryzykiem. No ale jak będzie, zobaczymy. To teraz, to teraz czas na surowce. No i oczywiście patrzymy na zachowanie, na zachowanie Amerykań, na zachowanie złota. I na złocie wszystko, co powyżej cztery tysiące dwieście, to jest sygnał zachęcający do dalszych wzrostów i jest cały czas ten sam poziom, mniej więcej, który wczoraj był do obserwacji. Generalnie nic nowego się nie dzieje, klimat inwestycyjny sprzyja wzrostom, natomiast spektakularne dalsze wzrosty mamy na srebrze. Nowe maksima wszechczasów, przejście po, przez poziom sześćdziesiąt dolarów powoduje squeezowanie krótkich pozycji, jeżeli takie jeszcze są, więc moim zdaniem tutaj jest szansa na bardzo dalsze, silne dalsze wzrosty. Informacje, które się pojawiły wczoraj z Fedu, mocno faworyzują optymizm i popyt na, właśnie na surowce, więc być może końcówka roku będzie należała właśnie do tej klasy aktywów. Na miedzi zatrzymanie, ale moim zdaniem o charakterystyce prowzrostowej, więc powinniśmy się moim zdaniem też cieszyć z tego, co się dzieje. Tutaj dwanaście tysięcy powinno być szybko do obserwacji na miedzi. No i oczywiście wczoraj pojawiły się też ciekawe informacje dotyczące Wenezueli, geopolityka Ameryki Łacińskiej. Amerykanie zatrzymali statek, state, tankowiec u wybrzeży Wenezueli. To podbiło wczoraj cenę ropy naftowej w okolice pięćdziesięciu dziewięciu dolarów, ale jednak budzimy się dzisiaj i ropa naftowa znowu jest w okolicach pięćdziesięciu ośmiu, raczej chce spadać, więc to też jest czynnik mocno zachęcający do popytu na ryzyko. No i oczywiście wygląda to bardzo optymistycznie. Natomiast oczywiście największe rozczarowanie jest na Bitcoinie. Dlaczego? Z komentarzy wynika, że Bitcoin idzie tik w tik za tym, co się dzieje w handlu posesyjnym na Oraklu. No i rzeczywiście mieliście rację, bo wczoraj ktoś tutaj komentował, że Bitcoin odzwierciedla to, jak zachowuje się kontrakty terminowe na tą spółkę technologiczną, więc zobaczymy, zobaczymy, co się tutaj teraz wydarzy. Natomiast moim zdaniem, jeszcze raz przypominam, zachowanie amerykańskiego dolara, zachowanie rentowności, ale przede wszystkim rozpoczynanie Q E, dolewanie paliwa do globalnej płynności, to wszystko mocno, ale to bardzo silnie wzmacnia prawdopodobieństwo tego, że będziemy świadkami ruchu na kierunku sto do stu pięciu tysięcy dolarów, na kierunku tutaj tych oporów i moim zdaniem jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak będzie, więc ja to traktuję tylko i wyłącznie jako jedno z ostatnich tchnień podaży i jak wiecie, ja tutaj nie zmieniam zdania, spodziewam się nawrotu do tendencji wzrostowej na Bitcoinie, bo naprawdę informacje, które się wczoraj pojawiły, no bardzo, ale to bardzo silnie zachęcają do tego, żeby nie tylko przetestować te poziomy, ale też wrócić do maksimów wszechczasów, żeby Bitcoin zadziwił inwestorów i żeby wrócił do tradycyjnego powiązania między tą, tym, tą, tą, tą najbardziej popularną kryptowalutą a spółkami technologicznymi. To tak to wygląda na Bitcoinie, na kryptowalutach i szybki przegląd oczywiście kontraktów i sytuacji na amerykańskich parkietach, ale o tym będziemy sobie mówić dzisiaj po południu. Więc wczoraj bardzo ładna sesja w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że otwiera się ruch na kierunku siedem tysięcy punktów jeszcze w końcówce tego roku na indeksie Standard and Poor's, na Nasdaqu może być nawet jeszcze lepiej. Informacje te mocno sprzyjają apetytowi na ryzyko. No i w Europie. W Europie dzisiaj, moim zdaniem, te informacje, które faworyzują ruch wzrostowy i dają ruch wzrostowy na eurodolarze, moim zdaniem jeszcze bardziej faworyzują europejskie indeksy giełdowe, więc ja bym się spodziewał tutaj, że DAX będzie atakować maksima wszechczasów. Będziemy tworzyć nowe maksima wszechczasów. No i jeżeli równolegle pójdzie też popyt na małe, na te średnie spółki, czyli na M DAX, a przypominam, M, M DAX to jest indeks giełdowy w Niemczech, który dyskontuje sytuację w niemieckiej gospodarce, więc jeżeli tutaj zostanie pokonany poziom trzydzieści tysięcy dwieście, powstanie sekwencja na wykresie mocno faworyzująca nawrót globalnego optymizmu z wyszczególnieniem zwłaszcza europejskich aktywów, więc jeżeli tutaj zobaczymy przebijanie trzydzieści tysięcy dwieście, to moim zdaniem czeka nas także w Warszawie niezwykle optymistyczny wariant rozwoju wypadków, bo gdy eurodolar oczywiście rośnie, to to jest woda na młyn wszystkich popy-, całego wielkiej, to jest woda na młyn popytu na ryzyko na polskie aktywa, więc nie dziwcie się, że polski złoty zaczyna być kupowany. Schodzimy na najniższe poziom od dwóch miesięcy na dolar, a złotym, na eurozłotym też widać popyt na polskiego złotego. Inwestorzy wchodzą do naszego kraju, kupują polskie aktywa. Polskie obligacje w ostatnim czasie, w ostatnich dniach są w korekcie, więc kapitał płynie przede wszystkim do polskich akcji, więc moim zdaniem wczorajsza sesja, przedwczorajsza sesja i dzisiejsza powinna też potwierdzić siłę popytu. Myślę, że jesteśmy bardzo blisko tworzenia nowych maksimów wszechczasów na indeksie W I G, na szerokim WIG WAM-ie, na warszawskim parkiecie. I przejście przez poziom sto piętnaście tysięcy moim zdaniem jest bardzo prawdopodobne na dużym, na dużych spółkach, czyli na indeksie W I G dwadzieścia. Myślę, że jest bardzo duża szansa, że będziemy atakować maksima hossy, ale też wspinać się na, do strefy trzy tysiące sto, trzy tysiące sto pięćdziesiąt. Przypominam, wczoraj doszło do zamknięcia tej luki spadkowej, która powstała w listopadzie, a to moim zdaniem jest bardzo byczy sygnał. I dlaczego te poziomy trzy tysiące sto pięćdziesiąt moim zdaniem są takie istotne, bo jak wiecie, ja bardzo często posiłkuję się właśnie tym wykresem, wykresem kanału wzrostowego, który jednoznacznie pokazuje że rynek ślizga się, ślizga się po górnej krawędzi tej formacji, a górna krawędź tej formacji to są dokładnie okolice trzy tysiące sto pięćdziesiąt, więc moim zdaniem po wczorajszych informacjach, po zachowaniu euro-dolara, po tym, co się dzieje, moim zdaniem silnie rośnie prawdopodobieństwo, że te poziomy trzy tysiące sto pięćdziesiąt będą wkrótce testowane, a jeżeli giełda w Niemczech liczona przez M DAX pójdzie do góry, to ja bym się spodziewał gwałtownego odcięcia polskiego rynku od małych i średnich spółek. A na razie słabo zachowują się małe, a te średnie zaczynają pokazywać coraz większą siłę, więc moim zdaniem jakiś kapitał, jeżeli się też dodatkowo pojawia, to pojawia się także na średnie spółki. Więc taki jest mój punkt widzenia. Gdy widzę polskiego złotego i ruch na eurodolarze, to jestem, to mój spokój o hossę na warszawskim parkiecie. Ten mój spokój jeszcze bardziej rośnie, więc eurodolar, który rośnie, to jest jeden z największych sprzymierzeńców hossy na warszawskim parkiecie i w ogóle na aktywach związanych z ryzykiem. To tyle mojego punktu widzenia. Za chwilę zachęcam do pytań i odpowiedzi, zachęcam do dawania głosów w naszej ankiecie. Czego się dzisiaj spodziewacie na indeksie WIG dwadzieścia, sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian? Zobaczymy, czego będzie, czego się dzisiaj spodziewacie. Przechodzimy do pytań i odpowiedzi i przypominam jeszcze raz, szanowni inwestorzy, że Bloomberg widzi sto punktów bazowych cięcia stóp procentowych, a nie tak jak rynek widzi, niektórzy dwadzieścia pięć, niektórzy pięćdziesiąt punktów bazowych, więc scenariusz bazowy według Bloomberga to jest dwa razy mocniejsze cięcie stóp procentowych niż rynek się tego spodziewa. No i przypominam, dzisiaj dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć A I Bubble Update, tak nazwaliśmy to nasze dzisiejsze spotkanie z Jarkiem Jamką, live, kolejny live, dzisiaj prawdopodobnie do północy, jeżeli Jarek będzie miał czas, czyli bardzo, bardzo długi live poświęcony przede wszystkim rynkowi akcyjnemu i temu, co się dzieje na spółkach z sektora technologicznego, na co już teraz serdecznie zapraszam. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Czyżby wczorajsze zamknięcie na indeksach U S A było pułapką na byki? Paweł, moim zdaniem nie, było pułapką na niedźwiedzie. Pan Adrian też cieszy się, że będą spadki. Witam Macieju. Dzień dobry Adamie. Na Bitcoinie jest fatalny sentyment, a skoro tak czekam na niższe poziomy i ruszam na zakupy. Zgadzam się, panie Andrzeju, jeżeli coś nie może urosnąć, może spadać. No Arkadiuszu, właśnie teraz będziemy testować, testować tego typu powiedzenie, że jeżeli coś nie chce rosnąć, będzie spadać. No ale zobaczymy, zobaczymy co dalej. Witam Damianie. Czy... Tak, tak Wojtek, nic się nie zmieniło, cały czas jestem nastawiony na dobrą końcówkę tego roku i dobry start, czyli tak zwany rajd święty, efekt stycznia na początku przyszłego roku. A dlaczego? A Wojtek, przypominam, tutaj lansuje codziennie tezę, że hossa, hossa to się dopiero zacznie od lutego przyszłego roku. A dlaczego ma być od lutego, Adrian się pyta. Witam Ad-, Kazimierzu, Adrianie, Kazi, jest teraz wsparcie na złocie cztery dwieście, czterysta pięćdziesiąt.
Studa też jest rozczarowany Bitcoinem, rozumiem to, rozumiem to nastawienie. Czy spadki rentowności obligacji będą wspierać złoto? Moim zdaniem jak najbardziej tak. Co się stało wczoraj na spółkach technologicznych? Wyniki Oracle. Do, dopiero wstałem z wynikiem Oracle. No, no, będziemy to dzisiaj sobie analizować, więc zachęcam do tego, żeby zadawać to pytanie Jarkowi Jamce. Natomiast e, generalnie zysk na akcję był lepszy niż chciał konsensus rynkowy. Pan Adrian się cieszy, że się popsuło. Jasne, witam Lobo. W obecnej sytuacji, jak myślę, czy Standard Poor's będzie wzrastał? Tak, jak najbardziej tak, jak najbardziej tak. Deep, moim zdaniem będzie zdecydowanie e, prawdopodobieństwo dalszych wzrostów na kierunku siedem tysięcy punktów i to jeszcze w tym roku, moim zdaniem, e, wzrosło do sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent, że taki scenariusz będzie realizowany. No, przypominam, rynki uwielbiają Q E, skup aktywów, dolewanie płynności, dalsze obniżki stóp procentowych. No i jeszcze dzisiaj, wczoraj o tym było, natomiast jeszcze dzisiaj o tym nie wspominałem, że wczoraj miał, miał, było wystąpienie prezesa Powella, ale godzinę wcześniej o dziewiętnastej trzydzieści miał wystąpienie prawdopodobny kolejny szef Fedu Kevin Hassett, który zasygnalizował, że rzeczywiście potwierdza, że jest nastawiony na dalsze, głębsze cięcia stóp procentowych. Dobra. Nasdaq spadł na, do dwusetki na czterogodzince, utrzymali, ale jeśli to puści, możemy pogłębić listopadową korektę. Paweł mówi, dzięki. Pan Andrzej jest bykiem z natury, także na pewno eurodolar rośnie. Tak jak pisze Paweł, możemy, możemy puścić i nie zobaczyć już więcej A T H. Aha, dobra, możemy nie zobaczyć A T H jeszcze w tym roku. Poza tym jest jeszcze geopolityka, Adrian mówi, ostrzega. Oracle nie dowiózł, prognoza szesnaście dziewiętnaście, a jest szesnaście dziesięć na przychodach. Przypomnienie, miało być piętnaście zero trzy, a było czternaście dziewięć. Kurs poszedł w górę o dwadzieścia siedem, wzrosł. Nam, Namrul pisze. No właśnie, właśnie. Dzisiaj będziemy to analizować. Czy złe wyniki Oracle mogą powstrzymać wzrost całego sektora? Kto wie. Czy złoto jeszcze będzie rosło? Moim zdaniem tak, jest to scenariusz bazowy. Jaki poziom na złocie prognozuję do końca? Myślę, że będzie, jest duża szansa na wyrównanie maksimów wszech czasów. Dobra, czy są jeszcze jakieś pytania? Dajcie znać. Zachęcam do oddawania głosów w naszej ankiecie, bo zostały ostatnie sekundy, ostatnie chwile do tego, żeby brać udział w, naszy, w naszej ankiecie. Czego się dzisiaj spodziewacie? Wzrostów, spadków czy sesji bez zmian na indeksie WIG dwadzieścia? Jeżeli nie, to przypominam, dzisiaj dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć A I Bubble Update, tak nazwaliśmy kolejny live, który będzie poświęcony bezpośrednio już spółkom i spółk i sektorowi technologicznemu, więc zapraszam dzisiaj wieczorem na to wydarzenie. Zachęcam oczywiście do wszelkiej innej aktywności na kanale. Przypominam, trwa nasza akcja charytatywna Is Market You Dzieciom. Tutaj jest Q R code, który szybko przyniesie Was do strony z naszą zrzutką. No i oczywiście chciałbym bardzo serdecznie podziękować osobom, które dołączyły, dołączają do naszej zrzutki. Jeszcze raz na sam koniec.
czterdzieści dwie osoby już wsparły naszą akcję charytatywną. Mamy już prawie pięćdziesiąt procent zebranego celu zrzutki. Tutaj macie przydatne linki, czyli rozliczenia i podsumowania wcześniejszych akcji charytatywnych. No i dziękuję osobom, które w ostatnim czasie dorzuciły troszeczkę swojego grosza do naszej akcji charytatywnej. Jest to niezwykle cenne. Bardzo Wam serdecznie dziękuję z całego serca. I przypominam, wczoraj wybraliście, że będziemy znowu rozwozić paczki dla, w taki sam sposób jak podczas pierwszej, drugiej i czwartej edycji naszej akcji charytatywnej, a już wkrótce będą na naszej karcie społeczności kolejne, kolejne ankiety dotyczące tego już, gdzie bezpośrednio wysłać te, te paczki, więc zachęcam do czujności i bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za tego typu wsparcie. Dobra, to kończymy nasze spotkanie. Widzimy się dzisiaj po, po południu przed sesją w Stanach Zjednoczonych. Do zobaczenia, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. No i teraz oczywiście kończymy na koniec naszą ankietę i okazuje się, że na pytanie, czy dzisiaj na indeksie WIG dwadzieścia zamknięcie względem otwarcia będzie wyżej, niżej czy bez zmian, wygrywa opcja wyżej. pięćdziesiąt sześć procent społeczności, niżej czterdzieści procent społeczności, cztery procent, że będzie bez zmian, sto sześćdziesiąt dwa głosy, czyli wygrywa delikatny optymizm, nie ma jakiegoś hura optymizmu, ale delikatny optymizm występuje, spodziewacie się kontynuacji ruchu do góry. Dziękuję za każdy głos. No i teraz już naprawdę trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. No i zobaczymy, co nam dzisiejszy dzień przyniesie. Cześć!